O, uwaga, jest, patrz. Szybko, rób zdjęcie. Poczekaj, zobacz, jest cień. Zobacz. Kurwa, szczupak jest chyba.
No, już idzie.
Zobacz. Patrz.
Karp! Karp jeszcze za kapotę, tak? Za kapotę.
Załamany jestem.
Przeryba, no.
No nie, no ale...
Karp za kapotę, tego...
Dobra, nie.
Ja nie mam nawet tego podebrać teraz.
No ja też nie. No.
Może spróbuję go wypiąć po prostu, jak tu się zbliży.
<laughs>
Ładny grubasek.
Ile może mieć według ciebie?
No z dychę ma na pewno.
No on tak, kurczę.
Z dychę ma na pewno. No dobra, uwalniamy okazy. Pięknego karpia. I cyk. Poszedł, poszedł.
Tak? Proszę. Nie, bo się cały tu brudzę brudzi to.
No, bardzo ładnie. To był właśnie ten sum. <laughs>